Po raz ostatni w tym roku spotykamy się z magazynem policyjnym. Dlatego też będzie on dzisiaj poświęcony podsumowaniu działalności jeleniogórskiej policji w mijającym roku.
Dzień dobry. Zbliża się ku końcowi rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, dlatego też jest najlepsza pora na podsumowania. Dzisiejszy program właśnie temu będzie poświęcony, ponadto pokażemy komunikat. Zapraszam.
Zapewnienie bezpieczeństwa w zakresie życia, zdrowia i mienia obywateli jest jednym z podstawowych zadań policji. Dlatego chcemy Państwu pokazać rzeczywiste zagrożenie przestępczością w Jeleniej Górze i rejonie.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Policja jeleniogórska notuje obecnie przestępczość na poziomie około cztery tysiące sześćset zdarzeń rocznie. Jest to około osiem procent mniej niż za analogiczny okres roku ubiegłego. Jest to pozytywne zjawisko, pokazujące systematycznie od kilku lat spadek zagrożenia. W ślad za tym zauważamy wprawdzie niewielki, ale wzrostowy wskaźnik wykrywalności, kształtujący się obecnie na poziomie około pięćdziesiąt procent. Struktura rodzajowa przestępczości przedstawia się następująco. Na ogólną ilość zdarzeń notujemy około tysiąc sześćset włamań do obiektów prywatnych, dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt włamań do obiektów społecznych. Kradzieże stanowią około sześćset zdarzeń.
Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
Naszym zamierzeniem jest dalsze ograniczenie ilości zdarzeń przy jednoczesnym wzroście wskaźnika wykrywalności. Wydaje nam się, że zaczęły tu funkcjonować przeprowadzone zmiany organizacyjne jeleniogórskiej policji. A mam tu na myśli utworzenie pięciu komisariatów w mieście. Także reorganizacja sposobu zarządzania i kierowania policją poprawiła naszym zdaniem szybkość reakcji na zdarzenia.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Spotykamy się często z zarzutem, że nie widać policji. My twierdzimy inaczej, że nie o to chodzi, by było nas widać, lecz by działać szybko i skutecznie, by być w jak najkrótszym czasie tam, gdzie jesteśmy potrzebni.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Policjanci jeleniogórscy ujawnili w bieżącym roku ponad trzydzieści pięć tysięcy wykroczeń, z których dwadzieścia osiem tysięcy załatwiono w postępowaniu mandatowym, tysiąc siedemset skierowano do Kolegium do Spraw Wykroczeń, a pozostałe zakończono pouczeniami. Wynikiem pracy policji było zatrzymanie ponad tysiąc osiemset osób w Izbie Wytrzeźwień. Policjanci zatrzymali ponad dwieście czterdzieści osób na tak zwanym gorącym uczynku przestępstwa. Przeprowadzili tysiąc sto interwencji na wezwania obywateli.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Nie notowaliśmy przypadku zbiorowego zakłócania porządku. Zauważamy natomiast coraz więcej wybryków chuligańskich ze strony młodzieży. Pomimo włożonego wysiłku nie oceniamy stanu porządku pozytywnie. Na każdym niemal kroku widać naruszenia prawa, na przykład łamanie zakazów ruchu, zakazów zatrzymania, parkowanie na trawnikach, na przejściach dla pieszych, rzucanie petard w gęsto zaludnionych ulicach, zakłócanie ciszy nocnej, bójki i wiele innych.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ta dziedzina pracy policji stwarza coraz więcej zagrożeń. Notujemy w ostatnich dwóch latach gwałtowny wzrost liczby wypadków, a co za tym idzie, coraz więcej ludzi ginie na drogach i jest poszkodowanych. W bieżącym roku zanotowaliśmy prawie siedemset zdarzeń na drogach, z których sto sześćdziesiąt zakwalifikowano jako wypadki drogowe. Oznacza to ofiary w ludziach. Na drogach zginęło do dzisiaj dwadzieścia dwie osoby, sto siedemdziesiąt pięć zostało rannych.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Niestety, policja reaguje zawsze na skutki braku wyobraźni, ostrożności, łamania przepisów. Jest prawdą, że nastąpił gwałtowny przyrost pojazdów na drogach, że w ślad za tym nie idą inwestycje w komunikacji. Ale jest też prawdą, że policjanci zatrzymali tysiąc stu nietrzeźwych kierujących pojazdami, a ponad dwanaście tysięcy osób ukarali mandatami karnymi. Pozostaje nam tylko apelować o rozwagę.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Wydział Ruchu Drogowego Komendy Rejonowej Policji w Jeleniej Górze yy, prosi osoby, które były świadkami wypadku drogowego w dniu trzydziestego listopada bieżącego roku o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia w Jeleniej Górze na ulicy Konstytucji trzeciego Maja, w którym samochód potrącił kobietę z dzieckiem na przejściu dla pieszych i odjechał z, miejsc- z miejsca wypadku. Prosimy o zgłoszenie się do tutejszego wydziału przy ulicy Armii Czerwonej pięć, numer pokoju czterdzieści dziewięć, bądź o kontakt telefoniczny, numer telefonu dwadzieścia sto pięćdziesiąt sześć lub dziewięć dziewięć siedem. Jest to ostatnia pozycja już w naszym dzisiejszym programie. Również jest to nasz ostatni program w roku dziewięćdziesiątym drugim. Z okazji zbliżających się świąt w imieniu wszystkich policjantów chciałabym Państwu życzyć spokojnych, wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję już bardzo. Do zobaczenia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.